Przez następny tydzień codziennie będę wstawał o piątej rano. Może to nie brzmi jakoś mega ekstremalnie, ale jestem osobą, która codziennie stara się przebudzić pomiędzy siódmą a ósmą, ale i tak czasem mi nie wychodzi i wstaję około dziewiątej. I czytałem ostatnio, że w momencie, gdy wstajesz od piątej do szóstej godziny, to jesteś najbardziej produktywny, że wtedy tego dnia jesteś najbardziej produktywny. I sobie to postaramy się przetestować przez następny tydzień. Tylko że ja mam jeszcze jeden bardzo wielki problem. Ja nie kontroluję tego, jak wyłączam budziki. Jestem tym typem osoby, która tego nie kontroluje. Także połączymy sobie takiego vloga z codziennym wstawaniem o piątej rano i zobaczymy, czy w przeciągu tego tygodnia stanę się milionerem. Bo milionerzy podobnie wstają o piątej rano i biorą zimne prysznice. Czy może to jednak jest bullshit? I nie będę po tygodniu milionerem. No, a teraz idziemy najpierw coś ważnego załatwić i połączę to z vlogiem. No, tak się składa, chłopaki, że to jest mój tydzień urodzinowy. Mam w tym tygodniu urodziny za dwa dni. Nie, w niedzielę. Kończyłem pracę, a teraz idziemy sobie coś przekąsić. Ale kurwa, piękna jesień się, chłopaki, zrobiła. A ja w gówno chyba wdepnąłem, ja pierdolę. Sprzątajcie po swoich psach, chłopaki, dobra? Ale to na szczęście, nie? Tak się mówi. Załatwianie, chłopaki, jakichś dorosłych spraw. Musiałem się ubez- ubezpieczyć, bo tak kurde, jak chodziłem do pracy, to jakoś o tym nie myślałem w sumie. Bo tam jakieś zusy się płaci, ale to nie jest i tak mimo wszystko ubezpieczenie prywatne. Tak się zastanawiałem, kurde, może powinienem się ubezpieczyć. W sumie się ubezpieczyłem, jak dorosły, odpowiedzialny człowiek. O, ale wam bullshit tutaj gadam, kurwa, dorosły, odpowiedzialny człowiek. Ja już, chłopaki, w tej chwili mogę powiedzieć, co jest najcięższego w wstawaniu o piątej rano. Że po prostu około godziny piętnastej, szesnastej chce ci się spać. Prawda jest taka, że się nie wstałem o piątej rano, ale już chce mi się spać o, piąt- o piętnastej. No i właśnie, i tutaj jest problem, bo ja nie mogę teraz, no nie, może teraz się jeszcze małej kawki napiję, ale jakbym się napił dużej kawy, już jest po szesnastej, to wtedy bym nie zasnął o tej dwudziestej drugiej i miałbym jutro problem z obudzeniem się. Musiałbym pójść spać najpóźniej o dwudziestej trzeciej. Także teraz sobie przekminiam, jak to zrobić, żeby być jednak mimo wszystko jutro wyspanym, bo jutro mam bardzo długi dzień, bo wyjeżdżam na jeden dzień pociągiem rano, wieczorem wracam, coś załatwić. No a teraz jeszcze może tutaj was tak zatrzymam i może timelapsa zrobimy z pracy. dwudziesta pierwsza trzydzieści. Ja już teoretycznie powinienem niedługo iść spać, jak chcę wstać o piątej i mieć siedem godzin snu. Jeszcze trochę posiedzę. No ale o piątej wstajemy. Bo dodatkowo dodam sobie tutaj jakiegoś twista, że za każdą dodatkową minutę spędzoną w łóżku po godzinie piątej będę robił jakąś karę. Tylko nie wiem jeszcze jaką, ale jeszcze pewnie z godziny, z półtorej posiedzę. No dobra, ale pojutrze będzie lepiej, lepiej, lepiej. A żeby w dzień swoich urodzin spać, kurde, o piątej wstawać, to co ja będę robił od piątej? Coś będę robił, no tak, coś będę robił. Także na te kolejne dni muszę przygotować się na dużą ilość kawy, kofeiny, dzików. Bardzo ważne jest, żeby po prostu się wysypiać, żeby wypoczywać w trakcie tego snu. Żeby to był głęboki sen, przewietrzyć pokój, nie spędzać czasu. Mówię jak jakiś guru, nie spędzać czasu przed komputerem, przed snem. Ale właśnie ja mam tak, że przed snem najwięcej zrobię. Że teraz mi się zaczyna chcieć robić, jak jest ciemno, tutaj ledzik jest.
Które ostatnio razem przyklejaliśmy. I wtedy mi się chce działać. A w ciągu dnia ja muszę wyjść z domu, żeby coś podziałać. Że wiesz, gdzieś tam sobie usiąść, bo w domu to mi się w ciągu dnia nie chce, bo są lepsze rzeczy do roboty w, w domu, nie? Wiesz, o co chodzi. Dobra, kurde, mam nadzieję, że wstanę jutro o tej piątej. Muszę. I za pięć godzin chcę wstać. Znaczy pracę wykonywałem. A powinienem teraz siedzieć godzinę przed, przed snem? Przed snem bez jakiegokolwiek, wiecie, screen time'u, kurwa. A siedzę przed komputerem. Widzimy się o piątej rano. O, kupo chłopaki, nie wiem, jak to się stało. Od piątej miałem załączone budziki co minutę. Nic mnie nie obudziło. Znaczy obudziło mnie, ale nawet nie byłem świadomy, że ja wstałem i to wyłączyłem. Kurwa, pierwszy dzień i dwie godziny spóźnienia. Czyli tak, no za pierwszy dzień już mam sto dwadzieścia, nie wiem, powtórzeń, minut, czymś do zrobienia odnośnie tej kary. Ja pierdzielę. I najgorsze, że nie mogę się jeszcze rozbudzić teraz. Za godzinę muszę wyjść, kurwa, siódma dwadzieścia dwa. A miałem o piątej wstać. O Jezu, jak ja wyglądam jak kurczak mały. Nie bierzcie ze mnie przykładu, chłopaki. Ale to jest coś, na co nie, nie do końca mam wpływ, no. Ja mówię wam, to, to nie jest tak, że jestem świadomy. Jestem totalnie nieświadomy, jak ja rano wstaję i to wyłączam. Śniadanie mistrzów, chłopaki. Mamy tak, yy, kajzereczkę, lekki serek wiejski na to. I do tego yy, ten, taki serek z wie-, wielką zawartością białka. Takie kurde o śniadanie, wiesz, zwykłe mistrzów. Kurde, za późno wstałem, o piątej trzeba było wstać. Oficjalnie możecie pisać, że Andy Faja, że nie wstał. czterdzieści pięć minut muszę wychodzić, bo mam pociąg. Pociąg. Podróż, chłopaki, nic pewnie nie słychać. jedenasta trzydzieści. My wysiadamy na Lublin Zachodni, czyli teraz. Stary bilet kosztował dwie dychy, kurwa. Dwie dychy. A autem na paliwo wychodzi ze sto złotych. Pociąg dwie dyszki, W. Zaoszczędzone osiemdziesiąt złotych. Chłopaki, miałem wysiąść w centrum Lublina. Gdzie ja jestem? Lublin Zachodni. Ale ty, tak wygląda Lublin Zachodni? Przecież ja na jakiejś wsi, kurwa, jestem tutaj. Gdzie ja jestem, panie? No ale wracając do załatwienia jedną bardzo ważną sprawę. Później wieczorem zapraszam... Czy gdzie, gdzie mam iść? Zapraszam tutaj moją rodzinę z Lublina do restauracji. Do restauracji ich zabieram. No w ramach, wiecie, moich urodzin, które są za trzy dni. Eee, no i wieczorem wracam do domu. Ale tak przez chwilę, jak stałem na, na tym peronie w Warszawie, to tak mnie troszkę, że taki żal złapał, że kurde, że jednak nie pojechałem autem. Ale nie, kurde, siedziałem tutaj, porobiłem rzeczy na telefonie, popracowałem chwilę. To jest W i za dwadzieścia złotych. Kawkę sobie jeszcze wypiłem, to dokładnie za dwadzieścia, za trzydzieści dwa. Kurde, W w chuj. Ale no nie jestem z siebie zadowolony, chłopaki. Ale powiem wam tak, no ty, no nie będę, chłopaki, ukrywał, że nie jestem z siebie w ogóle zadowolony, że dzisiaj o piątej rano nie wstałem. Nawet nie pamiętam tego momentu, w którym yy, Wstałem i wyłączyłem na dwóch telefonach budziki. Nie pamiętam, a ja jestem typem osoby, żeby wstać, to muszę mieć tysiąc budzików. Nie pamiętam ani jednego, który wyłączałem. Jutro na pewno już wstanę o tej piątej, bo jutro mam dużo rzeczy do zrobienia, bo po pracy z dziewczyna mnie zabiera, partnerka życiowa moja, zabiera mnie do Santiago. Bo ja uwielbiam tam jeździć. Zwłaszcza, że to jest, no kurde, ile? Chwila od Warszawy. Od naszego domu to jest, to nie wiem, z pięćdziesiąt minut. Ja nie wiem, gdzie jestem. Jakbym dosłownie wysiadł jakimś, kurde... Ale piękna jest jesień. Piękna jesień. Przepiękna. A, fajną rzecz zrobiłem w, w pociągu, bo zoptymalizowałem bardziej mojego Instagrama pod, pod jakiś marketing, to znaczy pod sprzedaż, pod zamykanie klientów po prostu. Fajny opis zrobiłem, nazwę sobie zmieniłem i już nie jestem Andy. Znaczy jestem Andy. Kurwa, gdzie ja tam mam iść, chłopie? Żeby mieć y, większy argument, jak y, po prostu piszę już do jakiegoś klienta i wychodzę z jakąś propozycją w jakiejś współpracy, to żeby on wiedział, czym się dokładnie zajmuje, a nie, że muszę, bo była taka sytuacja, nie jedna, że a w sumie potrzebujemy pomocy marketingowej, tylko jaką nam możesz pomoc zaoferować? I nie miałem od razu jakby tej oferty, nie miałem od razu tej oferty, że wiesz, o co chodzi, że klient po prostu nie wiedział, co ja im mogę zaoferować, czy kurwa zrobię im tabelkę w Excelu, czy przeprowadzę kampanię. O, jeszcze zrobiłem, o, jeszcze w aucie zrobiłem bardzo duży outreach do potencjalnych firm. Stary, ja nie wysiadłem w żadnym kurwa Lublinie. To nie jest Lublin, patrzcie to. Tak wygląda dworzec w Lublinie? Nie no, to jest piękne. Że jestem w Lublinie, że wysiadłem w Lublinie, idę pięćset metrów w tamtą stronę, jestem, no, no już tutaj na Jana Pawła, kto zna Lublin, ten zna Lublin. Chłopaki, dopiero do domu wszedłem. Jutro o piątej rano muszę wstać. Życzcie mi powodzenia. Zrobiłem sobie na iPhone'ie taki skrót, znaczy skrót, automatyzację. A to jest w aplikacji skróty. Skróty, patrzcie. I mamy tutaj tak, yy, czekaj, tutaj będzie ten new shortcut, nie. Automatyzację codziennie o czwartej pięćdziesiąt dziewięć wykonaj. Nagraj wideo. Czyli to będzie tak wyglądało. Codziennie rano będę ustawiał na statywie, żeby to tak wyglądało. Odpala się i nagrywa mnie, jak wstaję. Tylko no, oby to działało, bo nie wiem, nie mam do końca jak tego przetestować. No teraz to przetestowałem. No i codziennie. Czwarta czterdzieści dziewięć. No i zobaczymy, czy będziecie mieli cudowne przebitki z tego, jak ja rano wstaję, czy nie. A jeszcze dodatkowo i na moim Instagramie zapytałem się was, jaką karę powinienem zrobić za każdą minutę dłużej w łóżku. Rano.
Nie no, piąta trzynaście, żartowałem, chłopaki. Kurwa, powiem szczerze, no nie wstałem, nie? Wstałem przed siódmą i miałem zupełnie co innego w głowie niż nagrywać. Znowu nie wiem, kto wyłączył mi budzik. Nie wiem kto. Może to ty byłaś. Nie wiem, kto mi wyłączył ten budzik. Nie, serio, ja nie pamiętam momentu, w którym ja wyłączam ten budzik. To jest najstraszniejsze, że ja nie pamiętam momentu, w którym ja wstaję i go wyłączam. No i tak, czyli nasz jakby tydzień przeciąga się od dzisiaj do na za tydzień. Żebym zrobił ten jednak tydzień, żeby to nie było, że kurde tydzień minie, a ja ani razu nie wstałem o tej piątej. Czyli jutro wstaję o piątej. Mhm. Tak, jutro wstaję o piątej i za te dwa dni robię karę. Proste. Yy, skończyłem pracę, jeszcze wczoraj i tak do drugiej siedziałem. Tak jakbym wstał o piątej, to miałem tylko trzy godziny snu. Skończyłem pracę wczoraj, bo właśnie musiałem skończyć stronę internetową dla klienta i miałem problem z optymalizacją jej na telefonie. Kurwa, jakoś na telefonie wolno działała. Yy, ale wczoraj to chyba był jakiś problem z serwerami, na których stała. Także dzisiaj już było wszystko w porządku. No ale co chciałem powiedzieć, że yy, zaraz jadę do Suntago. Dziewczyna mnie zabiera na moje urodzinowe, na urodzinowy wypad do Suntago. I muszę jeszcze załatwić kilka rzeczy. Załatwić kilka rzeczy, muszę pójść coś zjeść. No, ale już pracę na dzisiaj skończyłem. I pisaliście mi jakieś kary, które powinienem zrobić, które powinienem wykonać za to, że, ee, że zaspałem. Tak, pomysł numer jeden. Każda minuta dziesięć złotych dla potrzebujących. To już by było sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, to sto osiemdziesiąt, tysiąc osiemset złotych? What the hell? Za każdą minutę musisz wykonać dwie minuty deski. Czyli bym musiał jakby w pozycji deski stary siedzieć trzy godziny. Nie trzy? sześć godzin. Bo to było jakby sto osiemdziesiąt razy dwa, no to mamy trzysta sześćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt podzielone na sześć, to mamy pięć, pięć godzin. pięć godzin, nie, sześć, równo sześć godzin bym musiał spędzić. Niemożliwe. Daję ci klapsa w dupala. Serio, brachu? Blik pięć złotych dla mnie. Kupujesz kwiatka. Tego typu odpowiedzi mi tutaj dawaliście. Ty, to co? Widzimy się w Suntago, stary. To jest luźny vlog, taki kurde, patrzcie, jak sobie Andy żyje, czym Andy, co Andy działa, czym się Andy zajmuje. Yy, bo to jest takie, wiecie, tutaj burzymy taką, że nie ma między nami takiej bariery, że ja nie mam żadnej maski, nie wiem, nie robię żadnych scenek, tylko widzicie mnie jako mnie. Lipton Zero, możecie mnie zasponsorować. Dobra. A! Chłopaki, ale pogoda się dupna trafiła. Półtorej godziny, pokaz- znaczy jedziemy już trzydzieści minut do Suntago, gdzie powinniśmy czterdzieści jechać, jeszcze pięćdziesiąt cztery. A nawet z Warszawy nie wyjechaliśmy. Jak deszcz zaczyna padać, to nagle ludzie zapominają, jak się prowadzi auto. Dwie godziny tu jechaliśmy. Nie, ja trzy godziny w aucie siedzę, ja pierdzielę. To tak jakbym do Krakowa, kurwa, dojechał. Kumasz ty to? Ale jesteśmy, Suntago. Pozostawiam was, zostawiam. Przywitaj się z chłopakami.
Czemu im buziaczkę wysyłasz? Suntago, strasznie dużo osób. Z piątek wieczór, ale dobra. O kurwa, kości trzeba rozprostować. Kamerę tutaj zostawiam. Jedziemy się bawić, essa. Nie no, pewnie ze dwie trzy godzinki będziemy, coś pójdziemy zjeść. Ty, to wygląda jak śnieg.
Co?
Na kamerze to wygląda jak śnieg, to co pada.
No dobra, dawaj, nie święci się.
Dobra, idę się przebierać w kąpielówki, chłopaki. Fresh jestem, chłopaki, już po baseniku. Chłopaki, patrzcie, jakie Kongo tu jest. Fajnie. Stary, normalnie to jest D J. Zaraz wam pokażę. Stary pan D J i pan, który gra na bębnach. Na bębnach jakiś, na perkusji, o to jest kurwa perkusja. Dobra, fajnie. Chłopaki, tyle było z Suntago. Jutro o piątej rano się budzimy. Jest godzina zaraz dwudziesta pierwsza. Także znowu będzie lipa, ale plus jest taki, że jutro będzie zmiana czasu. Także będę spał jakby dłużej, jakbym spał do szóstej, ale jutro wstaję o piątej. I nie ma chama we wsi, że nie. No fajne Suntago, Suntago fajne, lubię. Dobra chłopaki, widzimy się o piątej rano. Chłopaki, no nie uwierzycie mi. Naprawdę, no nie uwierzycie mi, co się dzisiaj wydarzyło. Ale to może nie ja wam będę to mówił, tylko moja dziewczyna wam to powie. Co się, Julcia, wydarzyło dzisiaj?
Dobra, wyłączyłam budzik, bo chciałam zas- spać sobie i, nie, i chciałam się wyspać. I chciałam, żeby Andrzejek też się wyspał, bo ma urodziny niedługo, jutro, więc chciałam, żeby się wyspał. No i tyle.
Chłopaki, i przez ten tutaj sabotaż, w chuj głupio, bo wstaliśmy o dziesiątej trzydzieści, czyli pięć i pół godziny zaspałem. A pięć i pół godziny to jest trzysta trzydzieści minut. Czyli czegoś będę musiał zrobić trzysta trzydzieści plus te dwa razy, co wtedy zaspałem. Ale jutro wstajemy o piątej. Czy jutro nie zostanę zsabotowany?
Nie wiem.
Ale teraz sobie będę brał y, sznycla, chłopaki. Sznycel hygge. Dobrze, że tutaj pierwsza literka nie jest inna, bo nie mógłbym tego przeczytać. Chłopaki, patrzcie jaka bestia. Ziemniaczki tutaj. A tutaj patrzcie, burgera Julka je. Smacznego dla was i dla nas. Dawaj, nagrywam. No idziesz. Super, tak. Super, tak. Patrzcie, jak tutaj pięknie jest. To są Łazienki Warszawskie. I dzisiaj tak, tak dzień wygląda. Jeszcze później wieczorem idziemy na zajebistą aktywność, bo chłopaki idziemy na... No nie, to będzie taki labirynt w kukurydzy i tam będą nas straszyli. Ja już mam pełne gacie, ponagrywam.
Mnie nie przestraszą, bo jestem Sigma.
Ale ciotka cringe'em zawaliła, no. Ciotka, ciotka z cringe'em zawaliła. Coś tam po-, postaram się nagrywać iPhone'em, ale no ja już mam pełne gacie, jak sobie o tym pomyślę. Normalnie tam chłop może z piłą motorową mnie gonić, no oczywiście... No jaką? Mechaniczną. Chyba tak. Piłą może mnie gonić, tylko ona wi- wiadomo, będzie bez łańcucha. No ale i tak, nie? To trochę zryje ci beret. No ale plus jest taki albo minus, że tam będzie sto osób oprócz nas.
Że to jest dla stu osób, no. sto osób jest w puli. To znaczy sto biletów tam było.
Boże.
Ale to jest mega wielkie to podobno. No i tam idziemy na dwudziestą drugą. Teraz w międzyczasie patrzcie, jak to jest pięknie. Dzisiaj chłopaki nie mówimy o pracy, bo dzisiaj jest wolne. Jutro też nie mówimy o pracy. A może jutro już mówimy. Jutro już wstajemy o piątej. Nie, o piątej. Patrzcie, jaki pan ma tutaj styl. Tyle z tego było, chłopaki. Chłopaki, jak wyglądam? Jeszcze zaraz później jak dojedziemy, to mnie dziewczyna nagra. Ale co, kurwa, budzę, budzę respekt, kurwa? Przestraszy mnie taki chłopek jakiś? Oczywiście, że mnie nie przestraszy, co? E, chciałem wam pokazać, jaki mam outfit. E, chłopaki, nie jest jeszcze strasznie, jak coś.
Ludzie już są pomalowani.
Tak to z góry, chłopaki, wygląda. Nie wiem.
Tam jest...
No, ja już czuję aurę tego miejsca. Trochę się cykam, ale będzie git, chłopaki. Ty, patrzcie, jakie to jest gigantyczne, chłopaki.
Czekaj, my musimy spojrzeć na to tak, z tej strony. Jesteśmy tutaj.
No tak.
Wejście, idziemy, a to czekaj, a tu mamy, no to tutaj przechodzimy tak.
Tak, i musimy zbierać o te wszystkie jakieś naklejki.
A musimy zebrać te wszystkie.
Labirynt, tak mi się wydaje.
A kto nam to da?
Coś tam będzie to nam dawał, czy coś takiego.
Czyli idziemy tu.
No bo to można by było tutaj iść po prostu w prawo i kurwa wyjść. I co, wygrałaś? No nie, no kurwa, chodzi o to, żeby się zgubić w tym labiryncie, żeby coś przeżyć.
No tak.
Takie jest moje zdanie, chłopaki.
O Jezu, leci.
O, chłopaki, patrzcie, ile osób tu jest. No sto. sto równo, nie? On ma piłę mechaniczną! Ale się nabiłem, ała. Bo, wpa bo wpadłem na jaja.
Jezu, gdzie się...
Na... A to jest twarde, chłopaki. Ała. Chłopaki, kurwa, wyszliśmy.
Udało się, w końcu uciekamy już.
Żyjemy. Tak, tak, o. O. O, chłopaki. Kurwa, dobra, zajebista zabawa. Ale patrzcie, jak moje buty wyglądają. O, chłopie.
A moje spójrz.
Twoje?
Nie jest źle.
Nieźle. Ale zajebiste to było. Ale patrz, wyjściem wyszliśmy, a nie. Dobrze, piąteczka.
No bo ja dobrze poprowadziłam, jak zwykle, no.
O kurde, chłopaki, ale zajebista zabawa. Szczerze zajebiste to było, chłopaki, kurwa. Jak macie szansę, nie, już nie będziecie mieli, bo wy to widzicie za, za tydzień. Zajebiście się bawiłem. O, nie za dużo dla was nagrałem.
Trzeba było spierdalać po prostu dlatego.
Tak, trzeba było spierdalać. Nie no, chłopaki, patrzcie, tak nas tutaj przyjęli. Mega W miejsce. Jak to się nazywa? Zielony labirynt.
Labirynt.
Zielony labirynt, mega W miejsce. W zabawa. Shoutout dla nich. Słychać nawet pana z piłą motorową. Za dużo nie nagrałem, ale no tak jak mówiłem, powrzucam wam tutaj to, to co ponagrywałem. I powiem wam, my tutaj trzeba było jakieś naklejki zbierać, ten tego, co widzieliście, ale my tego nie zbieraliśmy, bo chcieliśmy się po prostu przestraszyć.
Znaczy to się zjebaliśmy.
E, ale co wam chciałem powiedzieć, że naprawdę zajebista zabawa. I ty, i wyszliśmy normalnie wyjściem, a nie tutaj bokiem, tak jak można było, jakby ktoś nie trafił do wyjścia.
Ej, ale...
Tak nas y, moja dziewczyna poprowadziła, no.
Ja to mam intuicję.
Ale najlepsze jest to, że my nawet z mapy nie korzystaliśmy. O, idzie gość z piłą.
No nie, ja, bo ja, to, bo to było widać. Po prostu ja czułam, gdzie ja jestem. Bo to było, wystarczy spojrzeć na drzewa.
O, patrz, gość z piłą idzie.
Na kiełbasę.
Kurde, nie mogę wyostrzyć.
<laughs>
Cześć, cześć! No i co? I zajebiście, patrz, przed, przed wszystkimi ludźmi mamy kurwa kiełbaskę, oni będą dopiero jedli, a my już będziemy sobie odjeżdżali bez kolejki.
No.
W.
Dobrze, a tego nie widzieliśmy, tego e, Ita.
Kurwa.
Ita nie widzieliśmy.
Widzieliśmy chyba.
It nie pamiętam.
I, a może nie, ziomka nie widzieliśmy.
Tego też chyba nie kojarzę.
Dzień dobry, chłopak. Nie wiem, co będę robił, chłopaki, ale wstałem. Muszę ciszej mówić, bo moja partnerka śpi jeszcze. O Jezu, jak ja wyglądam tragicznie. Dobra, umyję się. Chłopaki, zdecydowałem, że idę biegać. Au. Idę biegać, no nie wiem, z trzy kilometry przebiegnę.
E, chłopaki, musimy pogadać. Sytuacja wygląda tak, że tutaj leży moja mordeczka. Sytuacja wygląda tak. Przez ten cały nasz challenge, a dzisiaj albo jutro mija tydzień, od kiedy miałem wstawać o piątej rano, ale aktualnie jestem w takiej pozycji, w, taki, w takim czasie jakby w życiu, że czasem chodzę spać o drugiej, trzeciej i nie widzi mi się wstawanie o piątej. Chciałem to zmienić przez ten okres tego tygodnia, ale no jak sami widzieliście po tym vlogu, było to średnio możliwe. Były dni, że siedziałem do pierwszej, drugiej przed komputerem i musiałem coś dokończyć robić. Były też dni, że po prostu gdzieś wychodziliśmy i bardzo późno wracaliśmy do domu. I w ogóle to jest straszny fail ten film, ale uważam, że z tego bardzo fajny vlog wyszedł. Od czterech dni nic nie nagrywałem do tego filmu, bo każdy dzień wyglądał identycznie. Szedłem spać o drugiej i miałem wstać o piątej, no nie wstałbym o piątej, o siódmej wstaję, o ósmej wstaję, tak, o ósmej wstaję, tak jak normalnie wstawałem, siódma, ósma. I do czego dążę? Zastopowałem też challenge na jeden dzień i też wiecie, takie trochę ciperskie stopować challenge, bo miałem po prostu urodziny. Miałem moje dwudzieste czwarte urodziny i chciałem je spędzić z najbliższymi, nie dzieląc się tutaj z wami, tym co robiliśmy, tym w jaki sposób czas spędzaliśmy, bo po prostu jest to, był to czas dla nas, dla mnie, żebym, żeby, żeby, żebym mógł spędzić z moimi najbliższymi czas i tak... E, I chciałem docenić jakby każdą e, chwilę, którą spędziłem tutaj z moimi najbliższymi, ze wszystkimi się udało spędzić czas przed moimi urodzinami, to jest bardzo rzadkie, że każdy może akurat w tym terminie się spotkać, albo nawet tego samego dnia, a to akurat wypadała niedziela czy tam sobota. No i chciałem wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że, że warto bardzo doceniać takie chwile, gdy, gdy możesz się spotkać z, z swoimi najbliższymi, z swoją rodziną. Jak jesteście wszyscy zdrowi, wszyscy tutaj jesteście, bo no i trzeba to doceniać bardzo. Też takie jest życie, że człowiek sobie zdaje sprawę, że nadejdzie dzień, że kiedyś po prostu kogoś nie będzie. No i trzeba doceniać każdą chwilę, bo najpewniej nadejdzie taki dzień, że, że pewnie kogoś z tego grona już nie będzie z nami. I to był kolejny rok, gdzie mogłem ze wszystkimi moimi najbliższymi spędzić moje urodziny, także No, to był czas taki dla mnie i dla nich i... I taka tutaj wiadomość dla was, żebyście też, jak macie taką możliwość spędzić czas z najbliższymi, to żebyście poszli, spędzili z- czas z najbliższymi, docenili ten czas, bo najpewniej nadejdzie taki dzień, że, że może już kogoś z tego grona nie być, może na przykład zdrowia nie być, czy może... No i żebyście doceniali każdą taką chwilę, jak możecie spędzić czas z, no, z jakim, ze swoją rodziną po prostu, ze swoimi najbliższymi. Niekoniecznie to musi być rodzina, tylko twoi najbliżsi. Dzięki chłopaki, że to oglądacie. Dzięki, że mnie wspieracie. Bardzo to doceniam, chłopaki. Comeback is real, pamiętajcie, chłopaki.